MattiaBinotto wraca do Formuły jeden i to na bardzo wysokim stanowisku. Będzie też o Alpine, o Tymku Kucharczyku i o nowym systemie punktowym. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót do Roberta kropka p l. To nie był spokojny wtorek, jeżeli chodzi o wieści z Formuły jeden. Nie mogliśmy sobie odpocząć po Grand Prix Węgier, ponieważ działo się naprawdę sporo. Zaczęło się od wieści z Alpine, nieoficjalnych jeszcze wieści, ale przekazanych przez Autosport, czyli no prawie oficjalka. Autosport pisze, że Alpine już jest prawie dogadane z Mercedesem na dostawę silników oraz skrzyń biegów do Formuły jeden. Jednocześnie Alpine, tym samym Alpine zosta-, przestanie być, e, zespołem fabrycznym. Mm, Francuzi mają problem ze swoją jednostką, jednostką napędową. Mówi się, że tracą minimum trzydzieści koni mechanicznych, mm, jeż-, w stosunku do rywali. E, oni próbowali, e, namówić F I A na takie wyrównywanie mocy silników, osiągów silników przed sezonem dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mm, tego się nie udało osiągnąć, no i dlatego postanowili, że jeżeli nie mogą pokonać innych rywali, to muszą skorzystać z ich pomocy. Mm, Muszą tutaj dogadać się z Mercedesem. Mercedesem, który ma już co prawda kilku klientów w Formule jeden, ale nie będzie problemu raczej, żeby dostarczał też silniki i skrzynie biegów właśnie do Alpine. Alpine szuka podobnego partnerstwa, jakie ma Aston Martin z Mercedesem i jak pisze Autosport, już od dwa tysiące dwudziestego piątego roku może stać się to faktem. Na pewno od dwa tysiące dwudziestego szóstego, kiedy wchodzą w życie nowe przepisy silnikowe, ale jeżeli uda się dogadać wcześ-, wcześniej wszystkie szczegóły, to nawet od dwa tysiące dwudziestego piątego roku Alpine przejdzie na silniki Mercedesa. No i pewnie wtedy trzeba się spodziewać lepszych ich osiągów i mm, może gdzieś te ambicje o walce o podium w Formule jeden zostaną wreszcie spełnione przez francuski zespół. E, Wczoraj, e, też, em, bardzo ciekawa wieść nadeszła z Audi, z, mm, zespołu z Hinwil, czyli z zespołu przygotowującego się dopiero do wejścia do Formuły jeden. Mm, Audi, no, póki co kupiło Saubera, korzystają, e, z tej bazy Saubera, silniki będą produkować u siebie w Nürburg, natomiast w Hinwil będzie baza zespołu. Póki co to jeździ pod nazwą Saubera, wiemy jakie ma wyniki, wiemy co potrafią, e, tym autem zrobić G-, Guan Yu Zhou i Valtteri Bottas, czyli generalnie niewiele, no ale oczywiście ambicje Audi są duże, tylko że za kulisami dzieje się naprawdę hmm, sporo i to raczej niekorzystnych rzeczy. Ten cały projekt jest tak dziwnie tworzony, nie wiem, mam takie jakieś dziwne przeczucia, że skończy się wielką klapą, natomiast, y, no, była tam mocna osoba, która wydawała się, trzyma to, trzyma to wszystko w ryzach, która mm, ma bardzo bogate doświadczenie, również w Formule jeden, która za-, pracowała w mocnej, e, ekipie, no i ona przygotowuje ten cały program. Mowa o Andreasie Seidlu. Natomiast jak się okazuje, on został z tego programu zwolniony, mm, podobnie jak Oliver Hoffmann, i zastąpi ich obu MattiaBinotto, były szef Ferrari w Formule jeden, Gość, który, no cóż, o którym było dużo memów, ale któremu nie można odmówić doświadczenia i wiedzy. MattiaBinotto ma być dyrektorem operacyjnym oraz dyrektorem technicznym projektu Audi. MattiaBinotto, jak wiemy, pracował w Formule jeden ostatnie dwadzieścia pięć lat, z tą małą przerwą. Był bardzo długo w Ferrari, gdzie był szefem działu silnikowego za czasów świetności. No i na pewno jest to gość, który ogarnia temat. Niekoniecznie jeżeli chodzi o może kwestie medialne i tak dalej, być może do tego Audi kogoś innego wyznaczy. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie tę stronę techniczną, MattiaBinotto powinien być odpowiednią osobą na właściwym miejscu. No i on wraca do Formuły jeden, będzie nowym dyrektorem i będziemy go widywać w padoku, będzie nowym dyrektorem operacyjnym oraz technicznym Audi. Zobaczymy, jak to, to wszystko się potoczy, czy ten projekt Audi wypali. Póki co są pewne problemy, są pewne trudności, trzeba czekać i być może coś ciekawego z tego wyjdzie. We wtorek również przyszła do nas informacja dotycząca nowego systemu punktowego w Formule jeden, którego nie będzie. Jak wiemy, zespoły, zwłaszcza te ze środka stawki, czy może z tyłu stawki nawet, postulowały, że nowy że przydałby się nowy system, który nagradza tych, którzy dojeżdżają na miejscu jedenastym, dwunastym, żeby oni też mieli o co walczyć, żeby nie zmieniać tego, co jest na górze, żeby tam akurat to pozostało mniej więcej w podobnym sensie, w podobnym w propor-, podobnych proporcjach, ale żeby dać coś po prostu tym, którzy dojeżdżają za pierwszą dziesiątką. Były takie propozycje, żeby do szóstego miejsca nic się nie zmieniało, potem żeby te punkty schodziły co jeden, żeby było na przykład dwanaście miejsc punktowanych, niektóre założenia mówiły nawet o piętnastu. Tak czy inaczej, ostatnie posiedzenie Komisji F jeden wykluczyło te zmiany, nie będzie na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty oczywiście, bo potem może być jakaś zmiana, wykluczyło jakiekolwiek zmiany w systemie punktowym, czyli będziemy jechać na starym systemie dwadzieścia pięć, osiemnaście, piętnaście, dziesięć, dwanaście, dwanaście, dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa, jeden oraz punkt za najszybsze okrążenie dla kogoś, kto ukończy, jeżeli ktoś ukończy w pierwszej dziesiątce autor tego najlepszego okrążenia. Zobaczymy, czy będą powroty do tych dyskusji, czy Komisja F jeden i F I A będą chciały coś jednak innego przeforsować. Drugą informacją z posiedzenia Komisji F jeden jest, że haha, miało być mniej, będzie więcej. Zwiększamy limit wagi w Formule jeden z obecnych siedmiuset dziewięćdziesięciu ośmiu kilogramów, to jest oczywiście waga bolidu plus kierowcy, a na kierowcę zakładamy osiemdziesiąt kilogramów z kaskiem i wszystkim. Te, ten limit został zwiększony o jeszcze dwa kilogramy, czyli osiemset kilogramów łącznie będzie ważyło wszystko bez paliwa, ale no osiemset kilogramów to już dużo, biorąc pod uwagę jeszcze to, co mieliśmy na przykład dekadę temu. No ale okej, jeżeli tak, to mamy nadzieję, że tylko na rok, a potem F I A dotrzyma swojej obietnicy i bolidy będą rzeczywiście mniejsze, węższe, krótsze oraz lżejsze, bo o to postulują cały czas kierowcy, tego chcą zawodnicy, tego chcą kibice. Mam nadzieję, że to dostaniemy.
Tuż po Grand Prix Węgier ruszyła sprzedaż biletów na Grand Prix Węgier dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jeżeli macie ochotę, wejdźcie na powrót Roberta kropka p l, będzie link w, em, opisie tego filmu i tam możecie sobie zobaczyć pełne zestawienie cen biletów. No, są zmiany. Bilet General Admission staniał, natomiast bilety na trybuny, no, znacznie wzrosły. Dodatkowo, być może, żeby trochę zakryć te, mm, zmiany, jeżeli chodzi o ceny biletów, to tę podwyżkę zmieniono nazwę, nazwy trybun. Teraz Gold to Platinum i tak dalej. Jest sporo takich, mm, niuansów, ale mapka toru też jest w tym wpisie, także jeżeli chcecie, to polecam i tam możecie dowiedzieć się, em, jak to wygląda, no bo generalnie, jak to bywa z biletami na Węgry, warto się śpieszyć, a potem, jeżeli komuś nie pasuje, problemu z odsprzedażą raczej nie ma. Tu polecam grupę Wyjazdy na wyścigi F jeden i Roberta Kubicy na Facebooku. Tam tych ogłoszeń było naprawdę sporo. I z polskiego podwórka na koniec dobre wieści. Tymek Kucharczyk, znaczy dobre wieści, no jakby to nazwać, nie, niezłe wieści. Tymek Kucharczyk potwierdził, że wystartuje w najbliższej rundzie G B trzy Championship na torze Silverstone. Lider klasyfikacji generalnej, mający dwadzieścia punktów przewagi nad Lewisem Sharpem, no, ma problemy finansowe, to o tym wiemy i no, było kilka dni niepewności, jak powiedział Tymek, jak sam przyznał, czy uda mu się wystartować na Silverstone. Ostatecznie udało się zebrać ten budżet i na Silverstone pojedzie Tymek. Co z dwoma następnymi rundami? Mamy nadzieję, że też się uda. Gdzieś tam krążą nieoficjalne plotki, że być może jakiś sponsor dla Tymka się znajdzie. Za to trzymamy kciuki, na to mamy nadzieję. Tak czy inaczej teraz jedzie i będziemy mu kibicować oczywiście, bo to będzie bardzo intensywny weekend, bo mamy Formułę jeden na Spa, Formułę dwa na Spa, Formułę trzy na Spa, będziemy mieli, też mieli G B trzy Championship i będziemy mieli mm, hiszpańską Formułę cztery, więc dziać się będzie naprawdę dużo. Polecam relację live na powrót Roberta Apel, tam będziemy wszystko śledzić, będzie się działo. Póki co dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapki w górę, kliknijcie komentarz dla zasięgu, żeby no, więcej osób nas oglądało. Będę wdzięczny za subskrybowanie tego kanału, kliknijcie dzwoneczek, żeby przychodziły Wam powiadomienia. Dziękuję bardzo wspierającym na, Bat, na Buy Coffee, na Patronite, na YouTubie i na Tipply i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!